TV. Jesteśmy na obozie w Zakopanem. Drugi dzień. Przed Państwem herszt bandy świrów opolskiej, czyli Kuba Bernacki, jaka ksywa?
Prezes.
Czemu prezes? No już No na bank, ja to bym chciał powiedzieć, że jesteś ministrem, ale nie dało rady.
Trener wymyślił. U nas w pokoju to pająk był.
No. Jaki duży? Duży? Taki mały.
Trener go zabił.
Ja? W życiu, że ja zwierząt nie zabijam, daj spokój.
Niech trener tego nie przecina.
Ja zaraz tak przytnę, że zobaczy. To słyszałem, że tam pani kelnerka ci wpadła w oko. Fajna? Nie?
Filipowi się podoba.
No patrz, jak trener Andrzej kiwa głową. Fajna? Co jutro robicie na obozie?
Trener decyduje.
Ja w życiu. Ja tu sprzątam tylko po was. I pająki zabijam.
I słabo mu idzie.
To ja bym radził po sobie posprzątać.
<laughs> To są wasze rzeczy. I tak w ogóle do parapet trenera Andrzeja.